W programie DraftSight pojawił się moduł B I M, a wraz z nim zakładka i zestaw narzędzi do modelowania informacji o budynku. Od tej pory projektant może otrzymać gotowy model w formacie revitowym lub w formacie uniwersalnym I F C, otworzyć go w DraftSight i podczas generowania rysunków umieścić listę materiałową wygenerowaną na podstawie danych zawartych w budynku trzy D. Umożliwia to opcja wyciągnięcie danych z rysunku. W ten sposób tworzymy listę, która może być dość duża. Należy ją odpowiednio przefiltrować podczas jej tworzenia, w zależności jakie dane chcemy w niej zawrzeć. Poza tym program pozwala nam filtrować wybrane elementy, na przykład wyświetlanie danego piętra, a w jego ramach wyświetlanie zawężone wyłącznie do drzwi, które się na nim znajdują. Poza tym mamy wgląd we wszystkie elementy zaimportowanego projektu oraz zestaw rysunków i arkuszy, do których możemy dodawać specjalnie przygotowane w sekcji B I M plany lub przekroje. To skrót funkcjonalności, jaki oferuje nam moduł B I M w DraftSight, a po więcej szczegółów zapraszamy do linku w opisie. Tam znajduje się artykuł, który szerzej omawia ten temat.